Nasz organizm, gdy cierpi na niedobór potrzebnych minerałów czy witamin, wysyła do nas informacje. Pojawiają się objawy niedoboru, których nie powinniśmy lekceważyć. Jakie są pierwsze objawy niedoborów kwasów omega 3 nienasyconych? Kto jest bardziej narażony na takie niedobory i do czego może ów niedobór doprowadzić? Na pytania odpowiada dr Leszek Walentynowicz.
Brak właściwej suplementacji, czy to ze źródeł naturalnych pokarmowych, czy to ze strony suplementów, nie jest widoczny. W zasadzie pierwszymi objawami niedoborów kwasów omega 3 w przypadku zwłaszcza młodych osób mogą być skłonności do częstych infekcji, ponieważ kwasy omega 3, a zwłaszcza kwas eikozapentaenowy, wpływa na zwiększenie odporności na infekcje wirusowe i bakteryjne. Niedobór tego może być przyczyną zapadalności większej na infekcje, czyli coś, co nas dotyka bardzo często, a zwłaszcza młodsze i starsze organizmy. Później w wieku dojrzałym w zasadzie niedoborów omega 3 nie odczuwamy. Możemy je odczuć w bardzo drastyczny sposób, taki mianowicie, że będziemy mieć na przykład zawał serca, będziemy mieć zaburzenia rytmu serca, czy będziemy doświadczać rozwoju nowotworów w naszych organizmach. Nie znaczy to, że jeżeli będziemy mieć w swojej diecie właściwą dawkę kwasów omega 3 nienasyconych, to nie dotknie nas to, o czym wspomniałem, czyli zawał, nowotwór czy udar mózgu, ale ryzyko wystąpienia tych chorób, jakże niebezpiecznych w sensie rozwiązania dla organizmu, jest znacznie niższe.